Jesteśmy w Krakowie, jednym z najpiękniejszych miast Europy i świata, które latem dwa tysiące szesnastego roku będzie gościć Światowe Dni Młodzieży. Oto rynek główny, serce tego miasta, kolos, dwieście metrów na dwieście metrów, największy plac średniowiecznej Europy. Ale właśnie tu najlepiej przekonamy się, dlaczego Kraków to świetne miejsce, jeżeli chodzi o organizację Światowych Dni Młodzieży. Z jednej strony każdy kamień przesiąknięty tu jest tradycją, historią, kulturą i wiarą, a z drugiej strony to miasto ludzi młodych. I to nie tylko tych mieszkających w Krakowie, ale także tych przybywających tu z całego świata. Na Kościele Mariackim umieszczono zegar odliczający dni, godziny i minuty do Światowych Dni Młodzieży. Przed nami dwieście siedemdziesiąt trzy dni, trzy godziny, czterdzieści dziewięć minut i trzydzieści dziewięć sekund. Czas ucieka, ale Kraków czeka. Czeka naprawdę na cały świat. A byłbym w sumieniu niespokojny, czy naprawdę byłem w Krakowie, gdybym nie odwiedził Bazyliki Mariackiej. Tak kiedyś mówił Jan Paweł drugi, i chociaż papież jest nieomylny tylko wtedy, kiedy ex cathedra wypowiada się w kwestiach wiary lub moralności, to tym razem Jan Paweł drugi także na pewno się nie mylił, bo to jest jeden z najpiękniejszych kościołów w Europie.
A jego prawdziwą perłą jest ołtarz. Ołtarz Wita Stwosza. I to nie jest już jeden z najpiękniejszych średniowiecznych ołtarzy w Europie. To jest po prostu najpiękniejszy średniowieczny ołtarz w Europie. Proszę spojrzeć, gigantyczna konstrukcja, jedenaście na trzynaście metrów. Prace trwały ponad dwanaście lat. Na dodatek koszt wynosił aż dwa tysiące osiemset osiem florenów. To była gigantyczna suma jak na tamte czasy, równowartość całego rocznego budżetu miasta Krakowa. Ale warto było wydać te pieniądze, bo efekt aż do dziś jest niesamowity. Spójrzmy chociażby na postacie apostołów. Wydaje się, że są w ruchu, są jak żywi ludzie, bo Wit Stwosz brał za modeli mieszkańców miasta Krakowa i starał się uchwycić tę życiową energię. Dla niego najważniejszy był drugi człowiek, bliźni, ale widziany zawsze w Bożym blasku. Zresztą niektórzy twierdzą, że patrząc na postacie apostołów, czyli tak naprawdę krakowskich mieszczan, można nawet zorientować się, na jakie choroby cierpieli. Kiedy zakochamy się już w ołtarzu Wita Stwosza, a można spędzić przed nim naprawdę długie, długie godziny, warto jeszcze skręcić w nawę boczną. Dlaczego? Niewielu turystów o tym wie. Trzeba tu znaleźć kaplicę świętego Walentego z piętnastego wieku. Nie chodzi jednak o to, żeby modlić się do patrona zakochanych. W tej kaplicy znajduje się konfesjonał, szczególny konfesjonał, bo w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem spowiadał w nim ksiądz Karol Wojtyła. Przez te sześć lat dziesiątki osób musiały mu tu opowiadać o swoich grzechach, słabościach, rozterkach czy wątpliwościach. Jeżeli dziś zadajemy sobie pytanie, skąd brała się świętość tego człowieka, dlaczego był aż tak wrażliwy na potrzeby innych, to odpowiedź znajduje się po części w ciszy tego konfesjonału.
Jakby się kto pytał, Franciszkańska trzy. Tak kiedyś Jan Paweł drugi z typowym dla siebie poczuciem humoru mówił o jednym z najsławniejszych na świecie adresów. Bo właśnie tu, przy Franciszkańskiej trzy, znajduje się dom arcybiskupów krakowskich. To do jego drzwi w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zapukał początkujący poeta, utalentowany aktor i ciężko pracujący robotnik. Karol Wojtyła chciał wstąpić do tutejszego seminarium, które działało wtedy w warunkach półkonspiracyjnych. Okupujący Polskę Niemcy zadecydowali bowiem, że do seminarium nie wolno przyjmować nowych kandydatów. Ale arcybiskup Adam Stefan Sapieha postanowił złamać ten zakaz. Dla arcybiskupa, dla wykładowców seminaryjnych i dla samych kleryków oznaczało to, że ryzykują aresztowanie, wywózkę do obozu koncentracyjnego, własne życie. Pod koniec wojny klerycy zamieszkali na Franciszkańskiej. Prywatna kaplica w Pałacu Arcybiskupów Krakowskich. To na tej posadzce pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku leżał krzyżem Karol Wojtyła, a święceń kapłańskich udzielał mu arcybiskup Adam Stefan Sapieha. Po kilkunastu latach ksiądz Karol Wojtyła powrócił na Franciszkańską, ale już jako biskup krakowski. Tu też otrzymał wiadomość o nominacji kardynalskiej. Kiedy tylko zapoznał się z treścią listu od papieża Pawła szóstego, natychmiast swoim zwyczajem udał się do kaplicy. To jedno z najważniejszych miejsc w życiu przyszłego świętego. Budził się już jako arcybiskup krakowski z reguły około godziny piątej trzydzieści rano, bez względu na to, o której szedł spać. Po długich modlitwach i rozmyślaniach tu w kaplicy odprawiał mszę świętą o godzinie siódmej, a potem szedł na skromny posiłek. Po śniadaniu wracał do kaplicy. Aż do godziny jedenastej leżał krzyżem i modlił się w najważniejszych dla archidiecezji sprawach. Pisał tu także swoje książki, listy czy najważniejsze dokumenty. Przy tym stoliku Stolik jest dość niski i niewygodny. Kardynał siedział albo na tym małym krzesełku, albo pisał cały czas klęcząc. Także przed pójściem spać zawsze przychodził do kaplicy i długo, długo modlił się przed Najświętszym Sakramentem. Tradycją była także modlitwa przed każdym wyjazdem z Krakowa. To było coś bardzo, bardzo istotnego dla Karola Wojtyły. Innymi słowy mówiąc, te mury były świadkami nie setek, nie tysięcy, ale dziesiątków tysięcy godzin, które Karol Wojtyła, święty Jan Paweł drugi spędził na modlitwie. Ta jedyna w swoim rodzaju tradycja narodziła się w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku podczas pierwszej pielgrzymki Jana Pawła drugiego do Polski. Młodzi ludzie zgromadzili się przed domem arcybiskupów krakowskich i liczyli na to, że papież powie do nich kilka słów. I rzeczywiście, w pewnym momencie otwarło się to okno, pojawił się w nim papież, wskoczył na parapet i od razu zażartował. Kiedy tu dawniej byłem w Krakowie, byłem całkiem porządnym człowiekiem. Nie wyłaziłem na okna, a teraz co się ze mną stało? Podczas kolejnych pielgrzymek do Polski papież pojawiał się w tym oknie.
Bardzo dobre czasy były, jak, jak jeździłem bez szyby. A wszystko się popsuło. Wsadzili mnie teraz za szybę i jeżdżę też w takim pudle za szybą. Nic nie poradzi. To wszystko od tego Ali Akci. Wracam do tej mojej witryny. Ja nie wiem, czy tak się mówi, ale tak mi mówią, że tak się mówi. Więc tak też papież tutaj do tej witryny, do tego sklepu na Franciszkańskiej trzy.
Podobnie było w dwa tysiące drugim roku podczas ostatniej jego wizyty w naszym kraju. Ja sam stałem wtedy trzy wieczory z rzędu w tłumie młodych ludzi. Wiedzieliśmy, że papież jest już schorowany i bardzo słaby, ale mieliśmy nadzieję, że jak zawsze pojawi się w oknie. I nigdy nas nie zawiódł. W ostatni dzień, podczas ostatniego spotkania powiedział: to już niestety jest pożegnanie. My zaczęliśmy głośno krzyczeć: nie, to nieprawda, Ojcze Święty. Ale tak podskórnie czuliśmy, że to nie my, ale On ma rację.
Tu w tym oknie minęło dwadzieścia trzy lata. I mnie dwadzieścia trzy lata przybyło.
Jesteśmy w Bazylice na Skałce, to jeden z najpiękniejszych kościołów Krakowa. Ale teraz przenieśmy się wehikułem czasu do jedenastego kwietnia tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego roku. Wyobraźmy sobie, że zniknął cały ten barokowy przepych, a my znajdujemy się w surowej romańskiej świątyni. Przy ołtarzu biskup krakowski Stanisław ze Szczepanowa odprawia mszę świętą. Nagle do świątyni wpada skonfliktowany z nim władca, król Bolesław Śmiały. Morduje biskupa z zimną krwią. Wkrótce narodzi się kult tego męczennika, a każdego roku w Krakowie odbywa się uroczysta procesja łącząca Wawel ze Skałką ku czci właśnie świętego Stanisława, patrona Krakowa i Polski. Tym uroczystościom bardzo często przewodniczył arcybiskup krakowski, czyli następca świętego Stanisława, kardynał Karol Wojtyła. A potem powrócił tu jako papież w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku podczas swojej pierwszej pielgrzymki do Polski. Spotkał się tutaj z ludźmi kultury i nauki, a także z młodzieżą. To jest sadzawka świętego Stanisława, nazywana też kropielnicą Polski. Po bestialskim mordzie na biskupie Stanisławie ze Szczepanowa król Bolesław kazał poćwiartować jego ciało i wrzucić do stawu, który znajdował się tutaj mniej więcej w tym właśnie miejscu. Nocą nad stawem pojawiły się dziwne światła, a potem przyleciały orły, żeby strzec relikwii świętego. Zresztą krakowianie od zawsze byli przekonani, że tutejsza woda ma cudowną, uzdrawiającą moc właśnie dzięki świętemu Stanisławowi. I cóż się okazało po latach, że rzeczywiście bijące tu źródło pełne jest zdrowych makro i mikroelementów. Ale na szczęście Skałka była świadkiem nie tylko wydarzeń makabrycznych i tragicznych, ale także radosnych. ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku właśnie tutaj zebrała się młodzież akademicka na spotkanie ze swoim dawnym duszpasterzem, Janem Pawłem drugim, niegdyś biskupem w Krakowie, czyli następcą świętego Stanisława, a teraz następcą świętego Piotra dla całego świata.
Od początku panowała niesamowita atmosfera. Papież nie chciał usiąść na przygotowanym fotelu, ale wybrał po prostu schody. Na dodatek odłożył napisane wcześniej przemówienie i zaczął improwizować. Spontanicznie zwrócił się do zebranych tu młodych ludzi. Wspominał dawne czasy, kiedy jako duszpasterz akademicki, młody ksiądz, a potem także jako biskup jeździł w góry, na wycieczki, na kajaki i tam właśnie pogłębiał wiarę swoich młodych wychowanków. Świadkiem tych wydarzeń był ten krzyż, ten drewniany krzyż, który młodzi ludzie przynieśli tu jako symbol ich wiary i odwagi. A papież mówił wtedy, że od samego początku, jeszcze jako młody kapłan, był przekonany, że duszpasterstwo akademickie, duszpasterstwo młodych ludzi nie może ograniczać się tylko do murów kościoła. Od razu widać, jaki jest związek między skałką a Światowymi Dniami Młodzieży.